W dzisiejszym odcinku wchodzimy <laughs> za kulisy działania drukarki laserowej, żeby przyjrzeć się jej kluczowemu elementowi – bębnowi. To właśnie on, chociaż często ukryty i niezauważalny, odpowiada za to, że drukowane strony wyglądają tak, jak tego oczekujecie. Ale czym dokładnie jest bęben, jak działa i dlaczego jest tak istotny? Tu Przemek z DrTusz i dzisiaj opowiem Wam o różnych typach bębnów. Rozłożymy je na czynniki pierwsze, abyście mogli zobaczyć, dlaczego to właśnie ten element jest tak ważny w całym procesie drukowania. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do szczegółów, warto wyjaśnić jedną ważną kwestię. Bęben i toner to dwie zupełnie różne części drukarki laserowej. Bęben odpowiada za przenoszenie obrazu na papier, natomiast toner to proszek, który tworzy rzeczywisty obraz i tekst na wydruku. Choć często są sprzedawane razem, zwłaszcza w zintegrowanych modułach tonera z bębnem, to ich role są odmienne. Czym zatem jest bęben? Bęben w drukarce laserowej to kluczowy element, który znajdziemy w formie wałka, najczęściej metalowego lub z tworzywa sztucznego, pokrytego specjalnym światłoczułym materiałem. To właśnie dzięki bębnowi możliwe jest szybkie i precyzyjne drukowanie wysokiej jakości dokumentów. W procesie drukowania bęben współpracuje z laserem, który naładowuje jego powierzchnię i tworzy na jej wzór wydruku. Następnie toner, czyli barwny proszek, przywiera do miejsc naładowanych na bębnie, a obraz zostaje przeniesiony na papier. Bęben jest stosunkowo trwały i nie wymaga częstych wymian, co sprawia, że drukarki laserowe są bardziej ekonomiczne i wygodne, zwłaszcza w biurach. Warto jednak pamiętać, że mimo swojej trwałości bęben zużywa się wraz z czasem i również wymaga okresowej wymiany. Bęben w drukarce laserowej pełni kilka istotnych funkcji w całym procesie drukowania. Jego zadania można podzielić na trzy główne etapy. Pierwszy z nich to rejestrowanie obrazu. Bęben pełni rolę tymczasowego pojemnika na obraz, który ma zostać przeniesiony na papier. Działa to w ten sposób, że laser zmienia ładunek elektrostatyczny na powierzchni bębna, tworząc utajony obraz tego, co zostanie wydrukowane. To jak przygotowanie szablonu obrazu bezpośrednio na bębnie. Drugi z nich to przenoszenie obrazu na papier. Gdy obraz jest już zarejestrowany na bębnie, przechodzi on przez jednostkę przenoszenia, gdzie znajduje się toner, czyli specjalny proszek. Dzięki naładowaniu elektrostatycznemu bębna cząsteczki tonera przywierają do miejsc, gdzie uprzednio laser naniósł obraz. W ten sposób wzór wydruku zostaje przeniesiony na papier. I ostatni z tych etapów to przygotowanie do kolejnego wydruku. Czyli po zakończeniu drukowania bęben musi być przygotowany do następnej pracy. Proces ten obejmuje usunięcie resztek tonera z powierzchni bębna oraz naładowanie go na nowo, dzięki czemu jest gotowy do rejestracji kolejnego obrazu. Dzięki tym trzem krokom bęben zapewnia precyzyjny i płynny proces drukowania, umożliwiając drukarce laserowej szybkie przygotowanie i przenoszenie obrazu na papier.
A kiedy mówimy o bębnie w drukarce laserowej, możemy natknąć się na różne nazwy tego elementu, takie jak wałek światłoczuły, bęben światłoczuły, bęben drukujący, bęben OPC czy bęben optyczny. Choć często są używane zamiennie, nie jest to w pełni poprawne z technicznego punktu widzenia. Dlaczego? Już tłumaczę. Rozkładając bęben na czynniki pierwsze, zaczynając od głównego elementu, czyli bęben światłoczuły OPC. To serce całego bębna, z angielskiego Organic Photoconducting Cartridge. Jest pokryty specjalną światłoczułą warstwą, która reaguje na wiązki światła, umożliwiając przyczepienie cząsteczek tonera do papieru. Właściwym bębnem światłoczułym jest właśnie ta część, a wszelkie zanieczyszczenia lub uszkodzenia jego powierzchni mogą powodować defekty na wydruku, jak blady tekst czy nieestetyczne linie i kropki. Kolejny z nich to elektroda ładująca, z angielskiego Primary Charge Roller. To cienki wałek umieszczony przy bębnie światłoczułym. Jej zadaniem jest nadanie bębnowi odpowiedniego ładunku elektrostatycznego, dzięki któremu na jego powierzchni powstaje wzór wydruku, później przenoszony na papier. Bez niej bęben nie mógłby pełnić swojej roli. Kolejny element to wałek magnetyczny, z angielskiego Mag Roller lub Developer Roller. To kolejny kluczowy element bębna. Jest to metalowy wałek pokryty specjalną warstwą, która przyciąga cząsteczki tonera. Wałek magnetyczny nadaje cząsteczkom przeciwny ładunek niż ten na bębnie, dzięki czemu toner przyczepia się do określonych miejsc na bębnie, a następnie zostaje przeniesiony na papier. Ostatni element to listwa czyszcząca, z angielskiego Dr. Blade. Ostatnim elementem bębna jest listwa czyszcząca, zazwyczaj wykonana z aluminium, a czasem uzupełniona przezroczystym paskiem dla większej precyzji. Listwa odpowiada za równomierne rozłożenie warstwy tonera na wałku magnetycznym. Dzięki niej warstwa tonera jest cienka i równomierna, co wpływa na ostateczną jakość wydruku. Dzięki tym czterem elementom bęben laserowy jest w stanie działać precyzyjnie i wydajnie, zapewniając nam wydruki wysokiej jakości. Każdy z tych podzespołów pełni swoją unikalną rolę, a wszystkie razem tworzą sprawnie działający mechanizm. Wymiana bębna w drukarce laserowej to proces, który zależy od rodzaju bębna używanego w urządzeniu. Wyróżniamy trzy główne typy bębnów. Bębny zintegrowane z tonerem. W tym wypadku bęben, toner oraz inne komponenty znajdują się w jednej kasecie. Kiedy toner się skończy, wymieniamy całą kasetę, co automatycznie obejmuje również wymianę bębna. Bębny półstałe. W drukarkach bębnami półstałymi bęben jest oddzielony od zasobnika tonera, więc można go wymienić niezależnie od poziomu pozostałego proszku. To elastyczne rozwiązania pozwalają na lepsze zarządzanie kosztami, gdyż nie wymieniamy bębna przed zakończeniem jego pełnej żywotności. Przykładem może być toner Brother TN1030, który wystarcza na około 1000 stron, podczas gdy kompatybilny z nim bęben DR1030 może obsłużyć nawet 10 000 stron.
Kolejny i ostatni rodzaj to bębny wbudowane w urządzenie. Stosowane głównie w dużych kserokopiarkach korporacyjnych, bębny te są wbudowane w urządzenie, co sprawia, że ich wymiana jest bardziej złożona i zwykle wymaga serwisanta. Są jednak bardzo trwałe, więc wymiany nie trzeba przeprowadzać często. Zatem, kiedy wymienić bęben w drukarce? Żywotność bębna jest zwykle określana przez producenta jako liczba stron możliwych do wydrukowania. Większość nowoczesnych drukarek sama sygnalizuje konieczność wymiany, czyli informacja pojawi się na ekranie drukarki lub komputera. Są jednak sytuacje, kiedy bęben światłoczuły, czyli kluczowy komponent bębna, zużywa się szybciej, na przykład przez kontakt z listwą czyszczącą. Oto kilka objawów, które mogą świadczyć o konieczności wymiany bębna. Pierwszy z nich to na wydrukach pojawią się zabrudzenia, smugi lub kropki. Kolejny to wydruki stają się blade lub po prostu niewyraźne. Kolejny to podczas drukowania słyszymy nietypowe dźwięki lub szumy. Rozpoznając te symptomy, warto pomyśleć o właśnie wymianie bębna, aby zachować jakość i prawidłowe działanie drukarki. Podsumowując, bęben w drukarce laserowej to kluczowy element, dzięki któremu możemy cieszyć się szybkim i precyzyjnym drukiem. Przeanalizowaliśmy w tym odcinku jego budowę, funkcje oraz różne typy bębnów, które wpływają na sposób eksploatacji. Wymiana bębna może być różna w zależności od jego rodzaju, ale są pewne wyraźne sygnały, które wskazują na czas na jego wymianę. Smugi, zabrudzenia lub blade wydruki. Dzięki tej wiedzy będziecie mogli lepiej zadbać o swoją drukarkę i zapewnić sobie wysoką jakość wydruku na dłużej. W ten sposób dobrnęliśmy do końca naszego dzisiejszego odcinka. Po więcej materiałów wpadajcie na nasz kanał. Nie zapomnijcie zostawić po sobie łapki w górę, jeżeli ten film Wam się spodobał. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!